Włączymy sobie do kontaktu i zobaczymy, jaką dzisiaj lokomotywę przedstawimy. Te już były wszystkie. To, że takie sobie porobiłem fotki. Dałem sobie do segregatorka. Opisałem każdą lokomotywę sobie. No i dzisiaj przedstawimy spalinowóz. W dwa tysiące osiemnastym kupiony, a w dwa tysiące dwudziestym dostał napęd. Kolega Daniel mi go przerobił. Wstawił napęd do starej lokomotywy JOUEF, a to jest lokomotywa, która była dostępna na poczcie. Na wszystkich pocztach, można powiedzieć. Też na Helu, na Straganie też widziałem taką lokomotywę, jak byłem w zeszłym roku. Ale na poczcie kupiłem to w Murowie. A zanim ją przedstawię, to trochę tutaj jest ta lokomotywa. Ma układ jezdny wstawiony. Tu ma ten guziczek. On miał guziczek od spodu. Ja kiedyś go wstawiłem sobie tutaj, jest jakiś ślad, bo ja zrobiłem tą lokomotywę, że dałem wózki od wagonu gazetkowego i bez napędu jeździł mi za wagonami lub też za lokomotywą. A kolega Daniel mi wstawił układ, także teraz sam, sam jeździ. Guziczek jest tutaj. No, wagon mi wyskoczył. <clears throat> Oświetlenie L E D mi wstawił i jest z ciężkim ładunkiem specjalnym. A teraz opowiem trochę o mojej makiecie. Jak w dwa tysiące czternastym kupiłem lokomotyw, lokomotywę, zestaw startowy Straż Pożarna Pico Junior, a czy nie, Pico Straż Pożarna chciałem powiedzieć. To kiedyś miałem tutaj makietę podłogową. Miałem ten tor zewnętrzny z Pico i w środku miałem w kole, bo to było takie krótkie, małe koło, lokomotywownię i pociągi pancerne. Bo sobie zrobiłem, yy, można powiedzieć, muzeum pociągów pancernych. Obrotnica to taka prowizorka, widać inny odcień trawy, zasypana niby Posiana trawa, żeby tam żaden turysta nie wpadł. Także zrównali to z ziemią, można powiedzieć. I mamy tutaj pociągi pancerne. Wszystko modele kartonowe, różnych wydawnictw. I takie coś było na dole. To potem jak kupiłem łóżko, to potem ten makieta była rozłożona pod szafami, pod szafą kredensem. Do czasu, kiedy w dwa tysiące siedemnastym się ukazała kolejka elektryczna w kiosku, to od razu założyłem sobie prenumeratę premium. No i wymyśliłem właśnie taką makietę nad łóżkiem sobie z początku. Tu, tu mamy, tutaj jest granica, ten płot i pociąg pancerny Poznańczyk, to jest granica. To jest to wszystko, co miałem swojego. A tam wszystko jest z kolejki elektryczna. Tutaj widzimy, są turyści, bo jak mówiłem, to jest nieczynna lokomotywownia. Moje Muzeum Pociągów Pancernych. A te żołnierzyki to są po prostu rekonstrukcje, które dla, dla turystów, i są takie dodatek dla turystów. Rekonstrukcje. I tu widzimy granice. Granice. I tu mam już yy, kolejka elektryczna z gazetki. Wiadomo, że tutaj mam też rzeczy, które ja sam dokupiłem. Tamta Godzilla mniejsza, co jest widać, ona była już dawno. Dokupiłem sobie w zeszłym roku taką wielką Godzillę, zajebista jest. Tutaj sobie dałem przy sztabiku wędkarzy. Tam na kamieniu siedzi tata z synkiem. Tu na kamieniu ten wędkarz sobie leży. Dwie łódeczki. Tutaj wędkarze są z pieskiem małym. Tutaj łowią wędkarze. Tutaj jest takie, można powiedzieć, party damskie. Kobitki na werandzie. Na werandzie są kobitki, same kobitki. Taki domek zrobiłem sobie na palikach. Jedna kobitka zamiata. Tutaj taka lokomotywa, tetetka. Tu też widzimy wędkarza. Taka para sobie wiosłuje. Tu mamy nudystów. Taka panienka się rozbiera. Chyba do, do nudystów chce pójść. Tu jest taka Azjatka z wężem pytonem, pyton. I taka Azjatka taka tańcząca, tak zwane tańczące brzuszki. Kupiłem, bo mi się to spodobało. Tutaj jest panienka z pieskiem Jorkiem. Z pieskiem Jorkiem.
Samochodziki. Tutaj mamy jelenie, dodatek, krówki. Część jest gazetkowych, Emaglemos, część jest dokupionych. Koniki też, połowa jest Emaglemos, połowa dokupiona. No i tak budynki są też tutaj dokupione, dorobione. I tu właśnie ten wewnątrz, te wszystko, całe koło to jest gazetkowe Eaglemos. Tak samo jak tam te dwa samochody, czerwony Kamaz i niebieski Magirus jest gazetkowy, a reszta tutaj doszło. Gazetkowe są tylko te jeszcze auta osobowe. Tutaj widzimy dworzec. Dworzec była taka ciekawostka, że jak dostałem w prenumeracie numery z dworcem, to pamiętam, była jakaś ruska nazwa, ruska nazwa miasta i były Tychy. Tychy, chyba Tychy były, tak. Ale ja sobie dałem Murów, miejscowość, w której mieszkam. I tutaj, i to były w numerach od jeden do stu. I później właśnie można było sobie dokupić na zamówienie numery od sto jeden do sto szesnaście, gdzie nie, nie, można powiedzieć, że był ten dworzec. To tu mam dworzec P K P, tu mamy ludzików, turystów. I tu na łuku mam też dworzec, dworzec Murów, turystów. Zegar jest podświetlany, domki, latarnie są podświetlane. Tutaj mam ten wyłącznik, który sobie włączam. O, teraz włączone mam domki. No i tu mam zegar włączony, latarnie uliczne, latarnia przy dworcu. No i tu sobie dokupiłem taki mały biegun północny, dlatego że jestem charytatywnie działam co roku za Mikołaja z żonką, do tego tam sobie dokleiłem żonkę, czyli panią Mikołajową, bo tutaj pani Mikołajowej nie było. Ja jako Mikołaj i Mikołajowa. A to zostawiłem sobie taką mini dioramkę w całości, bo to jest fajna taka topa tapetka. A w ogóle to dostałem to na urodziny, czy na od Mikołaja, od żonki. O, taka dioramka zwierzątka, są malutkie zwierzątka. I ten. No ale teraz prezentujemy D F cztery siedemdziesiąt dwa czterdzieści Chengdu, chińska lokomotywa ciężka. I tutaj mamy ciężki ładunek specjalny.
No i tak się prezentuje lokomotywa D F cztery Chengdu chińska. Także tu wewnątrz mam całe gazetkowe, także od dwa tysiące siedemnastego roku zacząłem robić tę makietę nad łóżkiem i tak właśnie tutaj mam makietę. Tak mówię, wewnątrz to jest, tu granica jest kolejka elektryczna w chyba w kiosku Maglemos, a na zewnątrz mam tor pikowski i tam sobie dołożyłem tu moje pociągi pancerne, czyli Muzeum Pociągów Pancernych. Godzilla musi być, latarnia morska to pamiątka jest z Rewy, jak byłem nad morzem. Ten domek na palikach to mój pomysł. No i to wiadomo, jako strażak to musiałem sobie dokupić do tego kamienicę palącą się strażaków, akcję ratunkową, remizę strażacką. Tu sobie mam dorobioną i tam mam też remizę strażacką, gdzie wyjeżdża samochód.